Współczesne leczenie niewydolności żylnej kończyn dolnych opiera się na nieco innych założeniach niż przed laty. Wynika to przede wszystkim z szerokiego wachlarza metod małoinwazyjnych, bardziej precyzyjnych, jak również z lepszych metod diagnostycznych, zaawansowanej ultrasonografii doplerowskiej, ultrasonografii wewnątrzżylnej, technik wenograficznych w rezonansie magnetycznym, tomografii komputerowej czy flebografii w wydaniu cyfrowym. W klinice flebologii wychodzimy z założenia, że wcześniejsze rozpoznanie przyczyny umożliwia nam skuteczniejsze leczenie chorób żył. Co warto podkreślić, leczenie chorób żył nie polega na usuwaniu żylaków. Nie jest to na pewno cel leczenia. Dlatego też tak ważne jest rozpoznanie choroby u kobiet już przed pierwszą ciążą. I tu istotna jest rola samego lekarza, a także dobrej edukacji społeczeństwa. W naszej praktyce często spotykamy się z pacjentkami w wieku 18-25 lat, które skarżą się na ciężkość nóg, nadmierną liczbę pajączków czy poszerzenia żylne na nogach. Wiele z nich cierpi na przedłużające się miesiączki i dyskomfort w nogach w pierwszych dniach menstruacji. Są to objawy, na które zawsze należy zwrócić uwagę. U młodych osób planujących ciążę należy znaleźć przyczynę i ją leczyć. Najczęstsze zjawiska doprowadzające do powstania niewydolności żylnej kończyn dolnych u młodych osób to dziedziczna podatność żył na rozciąganie, niekorzystne uwarunkowania anatomiczne ujawniające się później jako żylne zespoły uciskowe, a także niezdrowy styl życia, czyli przegrzewanie nóg czy ich przeciążanie w czasie sportów siłowych.